Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Bardzo niebezpieczna sytuacja rozegrała się w ubiegłą niedzielę, około godziny 17 przy galerii handlowej w rejonie ulicy Białostockiej na Pradze Północ. Przechodzień zauważył, jak młody mężczyzna jest siłą wciągany do samochodu przez innych mężczyzn. Auto po chwili odjeżdża. Zaniepokojony tą sytuacją świadek zadzwonił na numer alarmowy 112. Policjanci z Wydziału Kryminalnego z Komendy Rejonowej Policji Warszawa, zaalarmowani informacją o zdarzeniu, natychmiast zaczęli działać. Skontaktowali się ze zgłaszającym i zebrali szczegółowe informacje. Przeprowadzili również ustalenia operacyjne w miejscu zdarzenia, w wyniku których ustalili m.in. marki pojazdów, którymi poruszali się mężczyźni. Informacje o nich zostały przekazane drogą radiową do wszystkich patroli na terenie Warszawy. Ze względu na charakter wydarzenia, do działań kryminalnych z Pragi Północ dołączyli funkcjonariusze Stołecznego Wydziału do Walki z Terrorem Kryminalnym i Zabójstw. W międzyczasie na policję zgłosił się 22-letni mężczyzna, twierdząc, że został uprowadzony i okradziony. Zeznał, że po tym, jak nieznani mu mężczyźni zaatakowali go przed galerią, został przez nich obezwładniony gazem i przyduszony i przewieziony w okolice Wołomina. Tam napastnicy zabrali mu saszetkę, w której było 140 tysięcy złotych. Następnie wysadzili go na przystanku autobusowym i odjechali. W wyniku tego zdarzenia 22-latek nie doznał poważnych obrażeń wymagających hospitalizacji. Analizując zebrane informacje, policjanci doszli do wniosku, że akcja uprowadzenia młodego mężczyzny została dokładnie zaplanowana, a w pułapkę ściągnął go jego znajomy. Wykorzystując dostępne metody pracy operacyjnej, funkcjonariusze ustalili, że poszukiwany dwudziestolatek może przebywać w rejonie ulicy Głębockiej. Tam też niezwłocznie się udali. Po pościgu zatrzymali go. Młody mężczyzna w kajdankach trafił do szpitala, gdzie pobrano mu krew do badań, gdyż jego zachowanie wskazywało, że mógł być po zażyciu narkotyków. Obydwa pojazdy, Toyota i Mercedes, którym poruszali się mężczyźni, zostały zabezpieczone do tej sprawy. Dalsze ustalenia północnopraskich i stołecznych kryminalnych wykonane w tej sprawie pozwoliły im zatrzymać na terenie Skierniewic w ciągu kilku najbliższych godzin trzech pozostałych mężczyzn, 19, 20 i 24-latka. Policjanci odzyskali też wszystkie pieniądze skradzione pokrzywdzonemu, którymi mężczyźni po zdarzeniu się podzielili. Okazało się, że pomysłodawcą tej akcji był 24-latek, a role pozostałych osób uczestniczących w tym zdarzeniu zostały z góry określone. Wszyscy zatrzymani trafili do Policyjnej Izby Zatrzymań w Komendzie Rejonowej Policji Warszawa.
Policjanci z Wydziału Dochodzeniowo-Śledczego wykonywali dalsze czynności procesowe w związku ze śledztwem wszczętym w tej sprawie przez Prokuraturę Rejonową Warszawa-Praga Północ. Tam mężczyźni zostali przesłuchani. Prokurator prowadzący sprawę przedstawił im zarzuty dotyczące rozboju na 22-latku i pozbawienia go wolności. Skierował również do sądu wniosek o ich tymczasowe aresztowanie. Sąd zdecydował, że wszyscy mężczyźni spędzą w areszcie najbliższe 2 miesiące. Może im grozić kara od 2 do 15 lat pozbawienia wolności. Przewodnicy psów służbowych z łomżyńskiej komendy zatrzymali 40-letniego obywatela Litwy. Mężczyzna był poszukiwany listem gończym przez Sąd Rejonowy w Augustowie. 40-latek ma do odbycia karę roku pozbawienia wolności za kradzieże. Mundurowi znaleźli mężczyznę w opuszczonym budynku. Pustostan sprawdzali, szukając osób narażonych na wychłodzenie. 40-latek chciał w tym miejscu przeczekać mrozy, gdyż nie miał gdzie się podziać. Mężczyzna ucieszył się, że zostanie odwieziony do więzienia. Jak twierdził, tam będzie mógł bezpiecznie przetrwać zimę. Przypominamy, że o miejscu przebywania osoby bezdomnej możemy powiadomić policję, korzystając z Krajowej Mapy Zagrożeń Bezpieczeństwa. Miejsce to wskazujemy na mapie, wybierając zakładkę Osoba bezdomna wymagająca pomocy. Zagrożenie można nanieść z dowolnego urządzenia posiadającego dostęp do internetu. Policjanci sprawdzą każdą informację. W grudniu 2022 roku doszło do eksplozji w gabinecie generała Jarosława Szymczyka, komendanta głównego polskiej policji. Według informacji dziennikarzy śledczy zabezpieczyli w jego gabinecie 3 granatniki oraz alkohol. Generał Szymczyk twierdził, że otrzymał tubę po granatniku, która miała być pusta i przerobiona na głośnik. W wyniku eksplozji został ranny i trafił do szpitala. Prokuratura wszczęła postępowanie w sprawie nieumyślnego spowodowania wybuchu. Generał Szymczyk oraz 2 inne osoby uzyskały status pokrzywdzonych. Dziennikarze ujawnili, że incydent miał miejsce podczas spotkania z psychologiem i że granatnik wystrzelił w sufit, a nie w podłogę, jak wcześniej zakładano. Ponadto, kiedy generał Szymczyk trafił do szpitala, uruchomiono specjalne procedury z powodu potencjalnego skażenia. Szpital został zamknięty, a karetki przekierowano do innych placówek. Pogotowie początkowo otrzymało informację o wybuchu nieznanej przesyłki i spadnięciu części stropu. Mimo upływu 12 miesięcy od zdarzenia, w sprawie nie postawiono nikomu zarzutów. Jarosław Szymczyk planuje odejść ze służby i pozostanie komendantem głównym policji tylko przez kilka najbliższych dni.
Maksymilian F., podejrzany o postrzelenie dwóch policjantów we Wrocławiu, usłyszał zarzuty zabójstwa dwóch funkcjonariuszy. Zmiana kwalifikacji czynu przez prokuraturę nastąpiła po śmierci obu policjantów, do której doszło w wyniku obrażeń głowy spowodowanych postrzałem. Zdarzenie miało miejsce w radiowozie podczas transportu zatrzymanego. Rzecznik prasowy Prokuratury Krajowej, prokurator Łukasz Łapczyński, poinformował, że Maksymilian F. nie przyznał się do zarzucanych mu czynów i odmówił złożenia wyjaśnień. Mężczyzna był poszukiwany listem gończym za oszustwo i miał odbyć karę 6 miesięcy pozbawienia wolności. W trakcie transportu do komisariatu miał użyć ukrytego pistoletu, strzelając do policjantów. Po zatrzymaniu Maksymiliana F. w wyniku obławy pierwotnie postawiono mu zarzuty usiłowania zabójstwa. Zmiana zarzutów na zabójstwo nastąpiła po śmierci policjantów, aspiranta sztabowego Daniela Łuczyńskiego i aspiranta sztabowego Ireneusza Michalaka, którzy służyli w komisariacie policji Wrocław Fabryczna. Wstępne wyniki sekcji zwłok wskazały, że przyczyną śmierci policjantów były obrażenia odniesione w wyniku postrzału. Szczegółowe informacje w tej sprawie nie zostały jeszcze udostępnione. Maksymilian F. był skazany za oszustwo internetowe polegające na sprzedaży lampy, za którą otrzymał pieniądze, ale wysłał nabywcy ekspres do kawy. Straty poszkodowanego wyniosły 500 zł. Grozi mu teraz kara dożywotniego pozbawienia wolności za zabójstwo dwóch policjantów. W zespole szkół w Kadzidle doszło do tragicznego zdarzenia, kiedy 18-letni uczeń czwartej klasy Albert zaatakował nożem trzech swoich rówieśników. Według relacji ojca jednego z uczniów, napastnik, mając przy sobie 4 noże, maskę z horroru i rękawiczki, zaatakował podczas lekcji integracyjnej najpierw dwóch uczniów, a później trzeciego. W wyniku ataku trzej uczniowie odnieśli poważne obrażenia. Całe to zdarzenie ma absurdalny wymiar, bo miało ono miejsce podczas spotkania z psychologiem. Zaatakował najpierw dwóch swoich rówieśników, ciężko ich raniąc. Chwilę później została zraniona jeszcze trzecia osoba, mówi Dariusz Łukaszewski, wójt gminy Kadzidło. Kadzidło to niewielka wieś na Kurpiach, gdzie do tej pory panował spokój. Jednak mieszkańcy są zszokowani, że napastnikiem okazał się być Albert, opisywany jako skromny i uprzejmy młody człowiek. Niektóre opinie wskazują, że atak mógł być aktem zemsty za drwiny ze strony innych uczniów. To, że miał przy sobie 4 noże, wskazuje na to, że sprawca prawdopodobnie przygotowywał się do tego zamachu wcześniej. Maska, którą miał na sobie, może wskazywać na to, że sprawcy czerpią inspirację z internetu, z filmów. To jest efekt naśladownictwa. Sprawca wchodzi do klasy i manifestuje swoją oryginalność. Być może wchodzi w jakąś osobowość, spekuluje major Jarosław Stelmach z Safety Project. Po ataku uczniowie uciekali przez okno, a jeden z nich rzucił w napastnika krzesłem, co spowodowało, że ten się wycofał.
Pierwsi na miejscu byli strażacy z OSP Kadzidło, którzy udzielali pierwszej pomocy. Policja, która wkroczyła do szkoły kilka minut później, rozpoczęła poszukiwania sprawcy, który zdążył już uciec. Ojciec jednego z uczniów, który był w szkole zaraz po zdarzeniu, twierdzi, że zachowanie nauczycieli po ataku nożownika również pozostawia wiele do życzenia. Jeden z uczniów wybiegł na korytarz i powiedział nauczycielce, która tam już stała, co się stało, a ona uciekła i zamknęła się na klucz. Pomocy udzielali koledzy i koleżanki, bo nauczycielka żadnej pomocy nie udzielała, mówi ojciec. Sprawcę zatrzymano po półtoragodzinnych poszukiwaniach. Władze szkoły zapowiedziały wdrożenie nadzwyczajnych środków bezpieczeństwa, w tym zwiększonego nadzoru nauczycieli, kontroli wejść i wyjść oraz sprawdzania łazienek po przerwach. Rozważane jest również zatrudnienie firmy ochroniarskiej. Raport Najwyższej Izby Kontroli wskazuje, że 90% szkół nie jest przygotowanych na ataki z użyciem niebezpiecznych narzędzi. Jarosław Stelmach z Safety Project podkreśla potrzebę systemowego rozwiązania problemu bezpieczeństwa w szkołach i odpowiedniego przygotowania nauczycieli. Jeden z uczniów, który był świadkiem zdarzenia, doświadczył silnego stresu i obawia się powrotu do szkoły, mówiąc, że nie czuje się tam bezpiecznie. 40-letni mężczyzna, który w czwartek w Pszczynie strzelał z broni czarnoprochowej w kierunku interweniujących policjantów, został tymczasowo aresztowany. Podczas wymiany ognia napastnik został raniony przez funkcjonariuszy i odpowie m.in. za usiłowanie zabójstwa funkcjonariuszy publicznych. Do incydentu doszło po tym, jak policja otrzymała zgłoszenie o strzelaniu z broni do samochodu na osiedlu Piastów w Pszczynie. Gdy policjanci przybyli na miejsce, jeden z mężczyzn, uzbrojony w rewolwer, zaczął uciekać, oddając strzały w kierunku mundurowych. Policjanci odpowiedzieli ogniem, raniąc napastnika w brzuch. Został on przewieziony do szpitala. Gdy policjanci zauważyli opisywanych mężczyzn, jeden z nich, trzymając w dłoni rewolwer, zaczął uciekać. Uciekając, strzelał w kierunku interweniujących mundurowych, którzy zostali zmuszeni również do użycia służbowej broni w celu obezwładnienia napastnika. Gdy jeden z policjantów zauważył w pewnym momencie, że mężczyzna zaczyna manipulować przy swoim rewolwerze, natychmiast podbiegł i go obezwładnił, relacjonowała śląska policja. Prokurator rejonowy w Pszczynie, Leonard Synowiec, poinformował, że 40-latkowi przedstawiono zarzuty usiłowania zabójstwa oraz czynnej napaści na funkcjonariuszy. Dodatkowo postawiono mu zarzut zniszczenia mienia poprzez uszkodzenie dwóch pojazdów strzałami z broni. Sąd uwzględnił wniosek o aresztowanie podejrzanego na 3 miesiące. Według prokuratora użyta przez napastnika broń to prawdopodobnie rewolwer czarnoprochowy, na który nie jest wymagane zezwolenie. Jednak ostateczną ocenę przedstawi opinia biegłego. W takich przypadkach rutynowo badana jest również zasadność użycia broni przez funkcjonariuszy. W chwili zatrzymania sprawca był ranny i zachowywał się agresywnie.
Policjanci zatrzymali także drugiego mężczyznę związanego z tą sytuacją, 36-latka z powiatu pszczyńskiego, który był pijany i niedawno opuścił więzienie. Policjanci z zarządu w Rzeszowie Centralnego Biura Śledczego Policji wspólnie z Prokuraturą Regionalną w Rzeszowie prowadzą śledztwo dotyczące zorganizowanej grupy przestępczej, której członkowie działali głównie na terenie województwa mazowieckiego. Jeden z wątków w sprawie wyjaśniają także funkcjonariusze Pomorskiego Urzędu Celno-Skarbowego w Gdyni. Według śledczych członkowie gangu wprowadzali do obrotu dokumenty podrobione i poświadczające nieprawdę w zakresie zaistnienia transakcji gospodarczych. Dokumentacja ta była podstawą obniżenia należnego podatku. Głównym obszarem działalności grupy przestępczej była produkcja pustych faktur, między innymi przy wykorzystaniu do tego celu podmiotów gospodarczych zarejestrowanych na tak zwane słupy. Z ustaleń funkcjonariuszy wynika, że w ten proceder może być zamieszanych kilkadziesiąt firm. Pierwsze uderzenie w zorganizowaną grupę przestępczą przeprowadzili policjanci CBŚP i funkcjonariusze KAS jeszcze w lutym tego roku, kiedy to zatrzymano 9 osób. W ostatnim czasie policjanci CBŚP zatrzymali kolejne 5 osób podejrzane o udział w zorganizowanej grupie przestępczej, mającej na celu popełnianie przestępstw polegających na wystawianiu lub posługiwaniu się fakturami VAT, które nie odzwierciedlały rzeczywistych zdarzeń gospodarczych, uszczuplając w ten sposób należności publicznoprawne. Na podstawie zebranego materiału dowodowego dwóm osobom zarzuca się popełnienie tzw. zbrodni VAT-owskiej. Według śledczych zatrzymani mogli wystawić faktury na sumę blisko 55 milionów złotych, a uszczuplenia Skarbu Państwa w wyniku ich działalności oszacowano na ponad 12 milionów złotych. Podczas ostatniej akcji policjanci zabezpieczyli sprzęt elektroniczny i cyfrowe nośniki danych, a także dokumenty, które zostaną poddane szczegółowej analizie. Łącznie w śledztwie występuje już 56 podejrzanych, a warto podkreślić, że sprawa ma charakter rozwojowy i niewykluczone są kolejne zatrzymania. Na poczet przyszłych kar i grzywien dotychczas zabezpieczono mienie należące do podejrzanych w postaci nieruchomości i pieniędzy. W wyniku poprzednich działań policjanci odzyskali przywłaszczony samochód osobowy wart około 850 tysięcy złotych. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.